czwartego maja otwieramy Galerię Tarnovia. Galeria będzie czynna od godziny dziesiątej do dwudziestej pierwszej, sklep spożywczy Biedronka od godziny ósmej do dwudziestej pierwszej. Zniesione zostały godziny dla seniorów. Prosimy Państwa o stosowanie się do wytycznych Rady Ministrów i Ministra Zdrowia, zachowania minimum dwóch metrów odległości od pozostałych osób, zasłaniania ust i nosa, unikanie skupisk ludzi, częstego mycia rąk i używania płynów dezynfekujących, podczas zakupów używania rękawiczek jednorazowych lub foliowych, parkowania samochodów w miarę możliwości na co drugim miejscu, z zachowaniem dystansu od wysiadających i wsiadających osób. Na terenie galerii obowiązuje zakaz spożywania jakichkolwiek posiłków i produktów w przestrzeni komunikacyjnej celem minimalizacji zakażenia. Z naszej strony zadbaliśmy, aby Państwa zakupy były bezpieczne i komfortowe. Przy wszystkich wejściach w galerii oraz toaletach zamontowane są dozowniki z płynem dezynfekującym. Przy wejściu głównym umieszczony zostanie maseczkomat. Poza nim będzie można kupić maseczki jeszcze w aptece, drogerii Rossmann, Hebe czy Biedronce. Zwiększona została częstotliwość czyszczenia i dezynfekcji galerii. Prosimy również o zwrócenie uwagi na informacje znajdujące się w sklepach, toaletach i windzie dotyczące ilości osób mogących przebywać jednocześnie w danym pomieszczeniu. Na terenie galerii znajdują się instrukcje i informacje, które pomogą Państwu w stosowaniu nowych zasad. Tych wytycznych było może sporo, niemniej jednak nie powinny dla Państwa stanowić jakiegoś problemu, ponieważ są już one na co dzień przez Państwa stosowane. Dziękuję i życzę udanych zakupów.